Dziękuję, panie marszałku. Szanowna, szanowni państwo, bardzo serdecznie dziękuję za te ważne głosy. Serdecznie dziękuję panu ministrowi konstytucyjnemu Michałowi Wójcikowi za uczestnictwo. Dziękuję panom ministrom Sebastianowi Kalecie, panu Marcinowi Warchołowi, panu Janowi Kantkakowi, panu Jackowi Ozdobie za uczestnictwo i zabranie głosu w tej bardzo ważnej debacie. Dziękuję wszystkim parlamentarzystom, szczególnie panu posłowi Grzybowi z Polskiego Stronnictwa Ludowego, który w sposób merytoryczny również wyjaśniał, na czym polega ten system E U E T S. Ale aby rozmawiać na temat tego, co czeka w tej chwili Polskę od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli gigantyczne podwyżki cen energii i ciepła, warto uporządkować wiedzę. Warto odpowiedzieć na te pytania, które padały z tej sali. Po pierwsze, pan przewodniczący Marek Suski zadał pytanie, jak w ogóle funkcjonuje ten system, dlaczego ten system powoduje to, że te ceny energii w Polsce rosną. Szanowni Państwo, Polska jest jedynym państwem w Unii Europejskiej i wcale nie możemy się tego wstydzić, tylko to jest nasz wielki atut, że siedemdziesiąt procent energii i siedemdziesiąt procent ciepła systemowego produkujemy z własnych zasobów, z energii z węgla kamiennego i z węgla brunatnego. Innymi słowy, cena uprawnień, która jest tym tak zwanym parapodatkiem, który nakładany jest na polską elektroenergetykę, na polskie ciepłownictwo, na cały przemysł energochłonny, jest kluczowym elementem kosztowym, który powoduje, że cena energii elektrycznej i cena ciepła jest wyższa. Jeden tutaj z posłów powiedział bardzo ważną rzecz, że rzeczywiście energia elektryczna dzisiaj wytwarzana w elektrowni Turów jest najtańsza w Europie. To jest sto dwadzieścia złotych za megawattogodzinę. I dzisiaj mniej więcej do tej jednej megawattogodziny trzeba dokupić jedną tonę uprawnień C O dwa. Szanowni Państwo, kiedy w dwa tysiące czternastym roku Donald Tusk podejmował bardzo złą decyzję, o której zaraz powiem, ta cena uprawnień wynosiła sześć euro, czyli mniej więcej dwadzieścia pięć złotych. I wtedy można było powiedzieć, że sto dwadzieścia plus dwadzieścia pięć złotych to była cena, potem jeszcze opłaty dystrybucyjne, marża handlowa. A dzisiaj, szanowni państwo, patrzymy się, ile wynosi dzisiaj cena uprawnienia C O dwa. Dzisiaj osiemdziesiąt sześć euro, czyli czterysta złotych musimy dołożyć do ceny wytwarzania produkcji energii elektrycznej w elektrowni Turów i nagle nam się robi, szanowni państwo, ponad pięćset złotych. No to jest czyste szaleństwo i czysta spekulacja. I dzisiaj, szanowni państwo, jak są podejmowane decyzje w Unii Europejskiej? Podejmowane są w taki sposób, że przywódcy Unii Europejskiej spotykają się na posiedzeniach Rady Europejskiej, podejmują kierunkowe, bardzo kluczowe, ważne decyzje, a potem inne organy, Komisja Europejska te decyzje realizuje. I tak były podejmowane te decyzje, o których dzisiaj tutaj, szanowni państwo, mówiliście, o których mówili ministrowie rządu Zjednoczonej Prawicy. Otóż pierwsza decyzja była taka również za czasów rządu Donalda Tuska, że od roku dwa tysiące trzynastego Jest już tak zwany aukcjoning, czyli wszystkie przedsiębiorstwa, na przykład właśnie energetyka, muszą kupować uprawnienia na aukcjach. W tych pierwszych dwóch okresach rozliczeniowych dwa tysiące piąty, dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dwunasty to państwa, to państwa decydowały o tym, w jaki sposób rozdzielają uprawnienia i w jaki sposób, jakie są limity tych uprawnień. To jest najlepszy dowód, że jest możliwy inny system E U E T S-u. Wystarczy wrócić do tego, co kiedyś było. Tu my naprawdę nie odkrywamy Ameryki i to był system, który jakoś działał. I teraz, szanowni państwo, co to oznacza, że od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku energetyka musi kupować na aukcjach te uprawnienia? Oznacza to, że w całości koszt tych uprawnień musi przerzucać na konsumenta, na indywidualnego odbiorcę w cenach taryf, w cenach ciepła. I również na przykład Polska Izba zajmująca się przemysłem chemicznym obliczyła, że jeden euro wzrostu uprawnień emisji C O dwa to jest mniej więcej pół procenta mniej zysku netto dla polskiej chemii. I w związku z tym, szanowni państwo, czynnik wzrostu kosztów E U E T S tych uprawnień jest kluczowy. I co się stało dalej? Otóż w marcu dwa tysiące czternastego roku Donald Tusk na posiedzeniu Rady Europejskiej podjął fatalną w skutkach dzisiaj dla gospodarki decyzję. Bardzo dziękuję serdecznie panu ministrowi Sebastianowi Kalecie, który przypomniał Platformie Obywatelskiej, P S L-owi, a szczególnie Lewicy, że ten system, który został wdrożony po tej decyzji Donalda Tuska i innych przywódców Unii Europejskiej z marca dwa tysiące czternastego roku, zaczął obowiązywać dopiero w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. W efekcie między innymi ten element, który dzisiaj obserwujemy, spekulacji, gigantycznego zwyżkowania cen uprawnień ma miejsce. A co się stało w, w marcu dwa tysiące czternastego roku? Podjęto decyzję, że to Komisja Europejska zyskuje narzędzie do spekulacyjnego manipulowania emisjami C O dwa oraz że w kolejnych latach również fundusze inwestycyjne, inne podmioty, te, które nie korzystają z uprawnień, będą mogły tymi uprawnieniami handlować. Czyli są te uprawnienia traktowane dzisiaj jako instrumenty finansowe. Innymi słowy, od decyzji Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej w dwa tysiące czternastym roku, kiedy uprawnienia kosztowały sześć euro, a dzisiaj osiemdziesiąt sześć euro, podrożało ponad tysiąc trzysta trzydzieści procent. To są, szanowni państwo, fakty. I dzisiaj, szanowni państwo, kiedy rozmawiamy o zielonej inflacji, kiedy rozmawiamy, co z-, powinna Rzeczpospolita Polska zrobić, żeby ceny energii dla milionów Polaków, ceny ciepła były jak najniższe, bo to nie jest kwestia Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, Platformy Obywatelskiej, Lewicy, to jest kwestia całego polskiego narodu i konkurencyjności polskiej gospodarki. Jeżeli my nie zatrzymamy tego systemu, szanowni państwo, w sposób absolutnie kluczowy stracimy konkurencyjność całej polskiej, e, gospodarki. I dzisiaj to, co powinniśmy zrobić, to poprzeć jednoznacznie, twardo stanowisko polskiego rządu na najbliższe posiedzenie Rady Europejskiej, tak aby pan premier Mateusz Morawiecki jechał z mandatem również polskiego Sejmu konieczności zawieszenia unijnego systemu handlu emisjami, a taki postulat postawiło w zeszłym roku N S Z Z Solidarność, pan, pan przewodniczący Duda.
Taki postulat popiera również O P Z Z lewicowy. Nie rozumiem, dlaczego dzisiaj lewica jest przeciwko temu, za czym są związkowcy zrzeszeni w O P Z Z. Ja z nimi rozmawiam. Myśmy razem z nimi, z panem ministrem Wójcikiem, manifestowali przed Komisją Europejską. Innymi słowy, postulat zawieszenia europejskiego systemu handlu emisjami jest postulatem również związków zawodowych i jest bardzo ważnym z punktu widzenia kosztowych elementów. Kolejna rzecz. Pan poseł Suchoń zadał pytanie, dlaczego i czy polskie firmy kupowały wcześniej uprawnienia, na przykład po pięć euro, po siedem euro. No to jest właśnie dowód na to, że ten system jest spekulacyjny. Ja wiem na pewno, bo takie były informacje prasowe, że kupowały te uprawnienia po pięć, sześć, siedem euro niemieckie firmy. I z doniesień, z doniesień publicznych wynika, że jedna z największych firm niemieckich, on kupił te uprawnienia podobno do roku dwa tysiące trzydziestego. Dzisiaj może na nich zarabiać, sprzedając po pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt euro. To jest właśnie czysta spekulacja. Ale czy my oczekujemy, szanowni państwo, że polscy samorządowcy z P S L u, z Lewicy, z Platformy Obywatelskiej, z Prawa i Sprawiedliwości, którzy mają pod swoim nadzorem ciepłownie, miejskie ciepłownie, które w siedemdziesięciu procentach są dzisiaj na węgiel, mają zajmować się spekulacją, mają zastanawiać się, kiedy mają kupić, a nie kiedy nie mają kupić taniej emisje? Ten system jest systemem, który prowadzi do upadku polskiego ciepłownictwa. Dziękuję bardzo serdecznie panu prezydentowi Tomaszowa Mazowieckiego, który dostarczył konkretne argumenty. Pokazał, w jaki sposób wzrost cen uprawnień do emisji C O dwa powoduje degradację ciepłowni, ciepłowni w Tomaszowie Mazowieckim. To jest samorządowiec bezpartyjny, który dzisiaj nie wie, w jaki sposób ta ciepłownia przetrwa, ponieważ musi zwalniać ludzi, inwestycje zostały ograniczone, ponieważ spółka nie ma pieniędzy na zakup spekulacyjnych uprawnień C O dwa. I dzisiaj, kiedy Zjednoczona Prawica, kiedy klub Prawo i Sprawiedliwość z inicjatywy również Solidarnej Polski stawia wniosek, ograniczmy ten najwyższy i największy parapodatek nakładany na polską gospodarkę, który jest absolutnie niekontrolowany i spekulacyjny, słyszymy z drugiej strony, że jest to absurd. Szanowni Państwo, nie. My dzisiaj walczymy o niskie ceny energii i ciepła, bo trzeba sobie zadać pytanie, kto zyska na tym, że my nie zreformujemy unijnego systemu handlu emisjami, nie zawiesimy systemu emisjami, skoro mamy siedemdziesiąt procent energii i ciepła z węgla. Oczywiście zyska przede wszystkim gospodarka niemiecka. Zyska Nord Stream, zyska Władimir Putin, który będzie sprzedawał jeszcze więcej gazu. I teraz jest pytanie, czy rzeczywiście posłowie Platformy Obywatelskiej i Lewicy chcą zagłosować przeciwko uchwale, Po to, żeby zrobić prezent Władimirowi Putinowi, po to, żeby zrobić prezent gospodarce niemieckiej. Ponieważ cała, cała polityka niemiecka, tak zwana Energiewende, transformacja energetyczna, właśnie polega na tym, żeby osłabić konkurencyjność polskiej gospodarki, która miała i ma cały czas najtańszą energię elektryczną w Unii Europejskiej, tylko sztucznie przez Unię Europejską opodatkowaną. I my się, szanowni państwo, na to nie godzimy, ponieważ my jesteśmy członkami Unii Europejskiej po to, żeby realizować polskie interesy w Unii Europejskiej. Więc naszym obowiązkiem, bez względu na to, czy jesteśmy z lewicy, czy z prawicy, jest dbać o to, żeby energia elektryczna i ciepło dla milionów Polaków było jak najtańsze. Dlatego przedstawiliśmy tę uchwałę i liczymy na to, że polski premier dostanie mocne wsparcie od polskiego parlamentu, jadąc na posiedzenie Rady Europejskiej po to, żeby walczyć o zawieszenie tego systemu i o jego reformę. I słusznie pan minister Michał Wójcik mówił, że za tą spekulację odpowiada dzisiaj Frans Timmermans, który jeszcze chce doprowadzić do tego, że po tych decyzjach rządu Donalda Tuska, które spowodowały, że ten deficyt uprawnień, a więc różnica między tym, co Polska potrzebuje, a tym, jaką część uprawnień otrzymujemy bezpłatnie. I rzeczywiście w tej części bezpłatnej jest część, która jest dochodem budżetu państwa. Tak, to jest prawda. Tylko patrzmy się na liczby. Ze stu siedemdziesięciu milionów ton uprawnień, które per saldo potrzebuje Polska, sto pięć milionów ton bezpła-, jest, sto pięć milionów ton to są bezpłatne uprawnienia i sześćdziesiąt pięć milionów ton w tym roku to jest dochód budżetu państwa. Innymi słowy, szanowni państwo, ten deficyt sześćdziesiąt pięć milionów dzisiaj o wartości ponad dwudziestu pięciu miliardów złotych to jest gigantyczny koszt wytransferowania z polskich firm, z polskiej gospodarki, z Polski per saldo miliardów złotych na giełdę w Lipsku, na giełdę w, w Londynie. I te pieniądze, szanowni państwo, powinny pracować dzisiaj na inwestycje w nowoczesne źródła wytwarzania, powinny pracować na przeciwdziałanie smogowi, powinny pracować na czyste powietrze. A dzisiaj Platforma Obywatelska i Lewica chcą głosować za takim systemem, który pozbawia dziesiątek tysięcy polskich firm możliwości inwestowania, bo muszą kupować spekulacyjne, spekulacyjne instrumenty finansowe na giełdach w Niemczech i w Londynie. Nie o to, szanowni państwo, chodzi. Odpowiadając na bardzo ważne pytanie panu ministrowi Michałowi Wosiowi, za którego również uczestnictwo dziękuję, potwierdzam, w tym roku to jest sześćdziesiąt pięć milionów ton deficytu i chcę jasno powiedzieć i sprostować jedną wielką nieprawdę. W tym roku Polska sprzedaje nadwyżkę uprawnień niewykorzystanych z poprzedniego okresu rozliczeniowego, z lat dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dwudziestego. W związku z tym, szanowni państwo, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku tych pieniędzy w żaden sposób nie będzie. To fałszuje niektórym posłom być może obraz tego, mówiąc, że Polska na tym zarabia. Nie zarabiamy. Na deficycie się, szanowni państwo, nie zarabia. Polska per saldo na tym systemie traci. To jest szczególnie uwaga dla pana szanownego posła Szopińskiego, że Polska nie zarabia na systemie E U E T S. Bardzo ważne pytanie pana posła Mariusza Goska, dziękuję. Jaka jest konsekwencja wysokich cen uprawnień dla przemysłu cementowego i wapienniczego w województwie świętokrzyskim? No właśnie taka, że te ceny uprawnień powodują, że cement produkowany w Polsce jest droższy i rośnie import z Białorusi. W takim razie czy posłowie Platformy Obywatelskiej i Lewicy chcą wspierać Władimira Putina, w, jeżeli chodzi o eksport do Polski różnych, różnych produktów tańszych, czy na przykład Aleksandra Łukaszenkę, jeżeli chodzi o cement? Mam nadzieję, że oczywiście nie. Jeżeli chodzi o pytania pana posła Kozika, posła Kryja, ja mam taką jednak nadzieję, że rzeczywiście zwycięży tutaj zdrowy rozsądek i zostawimy politykę na boku. I tak jak powiedział pan poseł Grzyb z Polskiego Stronnictwa Ludowego, tak, to jest jeden z lepszych specjalistów i mówię to jasno. Ja się też uczyłem na panu pośle Grzybie, bo rzeczywiście jak był eurodeputowanym, walczył o polskie interesy. Że my odłożymy dzisiaj kwestię naszych metek politycznych i będziemy razem wszyscy trzymać kciuki za polskiego premiera. Również członkowie Europejskiej Partii Ludowej, Polskie Stronnictwo Ludowe, Platforma Obywatelska, za tym, żeby pan premier wywalczył wśród przywódców Unii Europejskiej zawieszenie unijnego systemu handlu emisjami. Jako postulat N S Z Z Solidarność, O P Z Z-u i wszystkich tych, którzy przestrzegają przed tym systemem. Szanowni Państwo, podsumowując, bardzo serdecznie dziękuję za tą debatę. Zachęcam, Szanowni Państwo, do tego, żeby rozmawiać ad rem, a nie ad personam. Poważna, jest poważny moment historyczny. Jesteśmy w stanie dzisiaj naszą determinacją i wolą, przy wsparciu również opozycji Europejskiej Partii Ludowej, Tutaj niestety te decyzje Donalda Tuska z roku dwa tysiące ósmego roku, bo pamiętajmy, że również w grudniu dwa tysiące ósmego roku Donald Tusk zgodził się na tym, żeby system bazowy dla kwestii dotyczących redukcji emisji C O dwa był liczony nie od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, jak wywalczył pan prezes Jarosław Kaczyński, który był premierem w dwa tysiące siódmym roku, tylko od roku dwa tysiące piątego. To również jest wielki zarzut pod adresem Donalda Tuska, tak jak i to, co zrobił w marcu dwa tysiące czternastego roku. Ale dzisiaj jest ten moment, szanowni państwo, że wszyscy razem powinniśmy walczyć o to, żeby ceny energii i ciepła były dla milionów Polaków jak najniższe. Żadna gospodarka nie wytrzyma takiego narzutu, żeby ceny w ciągu jednego roku, tylko w ciągu jednego roku z dwudziestu pięciu euro cena uprawnień wzrosła do dziewięćdziesięciu euro. My nie wiemy, czy w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego ta cena nie będzie sto trzydzieści euro. I te pieniądze będą niestety kosztem dla firm i będzie to przerzucone na miliony obywateli, ale też pamiętajmy, na szpitale, na infrastrukturę, na szkoły, które muszą się ogrzewać, muszą kupować energię elektryczną, na wszystkie polskie firmy. Polskie firmy stracą konkurencyjność. Zachęcam jednak do ponadpolitycznego poparcia tej bardzo ważnej uchwały Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo serdecznie w tym miejscu dziękuję panu prezesowi PiS Jarosławowi Kaczyńskiemu, panu premierowi za wsparcie tej inicjatywy i panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro, liderowi Solidarnej Polski. Zagłosujmy za Polską, zagłosujmy za niskimi cenami energii. Dziękuję.
Zamykam dyskusję.